I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
Dzień dobry, witam Was w kolejnym filmie. Mam nadzieję, że u Was wszystko ok. Dzisiaj z takim spontanicznym vlogiem do Was przychodzę, bo tak naprawdę pomyślałam sobie, że fajnie byłoby wrócić do tematu zakupów z siaty, no a że akurat wróciłam z Lidla, jednego z moich ulubionych sklepów, i mam tutaj kilka takich rzeczy, które kupiłam, które chciałabym Wam pokazać, ale też chciałabym zwrócić Waszą uwagę na coś, co w dobie galopującej inflacji myślę, że może Was zainteresować. W Lidlu mam mnóstwo takich produktów, które kupuję tylko i wyłącznie w tym sklepie. Oczywiście robię zakupy też w innych sklepach, natomiast między innymi to, co kupiłam dzisiaj, kupuję tylko i wyłącznie właśnie w Lidlu. Natomiast chciałabym zwrócić Waszą uwagę na coś, na co może wcześniej nigdy nie zwracaliście uwagi, a co może niewiele, ale jednak trochę podreperować Wasz zakupowy budżet, a mianowicie w Lidlu jest mnóstwo produktów oznaczonych taką pomarańczową naklejką, która najczęściej obniża cenę danego produktu o 50%. Bardzo często na tych naklejkach jest napisane, że ważne do dnia w tym, którym akurat tą rzecz kupiliśmy, no ale wiadomo, że taka mięta, która wcześniej kosztowała 5,99, została przeceniona na 2,99. Jutro, pojutrze i nawet za tydzień wciąż będzie świeża. Wystarczy ją tylko podlewać, a możemy ją kupić o połowę taniej. Także jeśli nie zwracaliście uwagi na produkty oznaczone właśnie taką naklejką, no to myślę sobie, że jak będziecie w Lidlu, to zwróćcie na to uwagę, a teraz pokażę Wam to, co kupiłam. Zaczniemy od kiełek lucerny, które są moimi ulubionymi i tak samo jak w przypadku mięty mamy tutaj przecenę 3,99 na złoty 99. Te kiełki za kilka dni wciąż jeszcze będą świeże, jak będą w lodówce, także nie widziałam sensu, żeby przepłacać i kupować je w normalnej cenie. Opakowanie rukoli kosztowało chyba jakieś 3,80. Mam tutaj również taki kawowy napój, który biorąc z półki nie wiedziałam, że jest również przeceniony z 5,49 na 2,74, także miła niespodzianka. No i mówiłam Wam o moich ulubionych produktach z Lidla i to są m.in. właśnie te twarogi. Jeden jest ze szpinakiem i z czosnkiem, drugi jest z pomidorami i bazylią. Uwielbiam je i gorąco Wam je polecam. Następnie mamy dwa odświeżacze. Ten pachnie świeżo wypraną pościelą, a ten pachnie po prostu arbuzem. Dwa opakowania pomidorów rzymskich, które były chyba po 3,70. Dwa pęczki rzodkiewki, które były po złoty 99. Dwa opakowania borówek amerykańskich, które były po chyba 8 zł. Felki Dar 5,99, mozzarella w kulkach oraz moje ulubione mięso mielone z fileta z piersi z indyka. To jest jedyne mięso, które kupuję w Lidlu i które jem i które również gorąco Wam polecam. Także to są całe moje zakupy. Był jeszcze odświeżacz do samochodu Doroty Szelągowskiej, który kosztował chyba 5,90. No i wracając jeszcze do tych moich zakupów z siaty, które jakiś czas temu wrzuciłam Wam na kanał. Mnóstwo z Was napisało mi wtedy, że tak naprawdę nie kupiłam niczego konkretnego, a zapłaciłam milion monet. No teraz tak jest, słuchajcie, niestety. Tak też było podczas dzisiejszych zakupów, bo to, co Wam przed chwilą pokazałam, kosztowało mnie 90 zł. Sporo, bo nie ma tutaj żadnych konkretów, no ale nie mamy wpływu na ceny. Stąd też staram się wybierać te, które są na promocji lub są właśnie przecenione. Także jeszcze raz gorąco polecam Wam, zwróćcie uwagę na produkty właśnie z taką naklejką w Lidlu, jeśli jeszcze wcześniej na to nie zwracaliście uwagi. Także ja teraz wszystko to chowam, zabieram się za robienie obiadu, no i widzimy się za chwilę. Mała przerwa na trochę roślinności, pokażę Wam świeże listki.
And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
Gdybyście słyszeli jakieś dziwne odgłosy, to mam za oknem małą budowę i dość mocno słychać, co panowie tam robią. Natomiast wracając jeszcze do zakupów, no to muszę Wam powiedzieć, że ja to jestem taka typowa zakupowa Grażyna, dlatego że zawsze jak wchodzę do jakiegokolwiek sklepu, moje oczy nastawione są przede wszystkim na różnego rodzaju właśnie promocje i obniżki. Absolutnie nie lubię przepłacać, ale myślę, że tak jak powiedziałam, w dobie galopującej inflacji nikt nie lubi przepłacać i staramy się wybierać takie ceny, które jeszcze w miarę będą nas satysfakcjonować, ale i z tym również jest teraz problem. Natomiast chciałam Wam powiedzieć, że niestety mój instynkt zakupowej Grażyny lekko przysnął podczas ostatnich zakupów, których nie pokażę Wam teraz w całości, ale powiem Wam o konturówce, którą kupiłam i która jest z Inglota, numer 319, to jest to, co mam w tym momencie na ustach i ja widzę w podglądzie, że ona jest nieco ciemniejsza, ale ona bardzo, ale to bardzo przypomina mój naturalny kolor ust. I wydawało mi się, że już dawno nie kupowałam żadnej konturówki, a kupowałam. Ostatnią konturówkę kupiłam w Pepco z marki Revolution, która kosztowała jedyne 10 zł. Nieco różni się od tej, ale chciałam Wam powiedzieć, że przechodząc właśnie koło tej wysepki Inglota, pomyślałam sobie, że zobaczę, jakie mają konturówki. No i wybrałam tą konturówkę, za którą zapłaciłam i dopiero po jakimś czasie, będąc już w innym sklepie, zorientowałam się, że chyba lekko przesadziłam, bo ta konturówka kosztowała 40 zł. Sporo jak na konturówkę, natomiast całe szczęście, że satysfakcjonuje mnie jej odcień i bardzo mi się podoba. Całkiem fajnie się na tych ustach utrzymuje, także Także to nie był jakiś super zakup. Natomiast jeśli chodzi o zakupy takie kosmetyczne, to pomyślałam sobie, że nagram Wam osobny filmik, dlatego że mam mnóstwo nowości, które już powoli zauważam, że się u mnie sprawdzają i chciałabym się z Wami podzielić właśnie tymi nowościami. Może coś Wam wpadnie w oko i również będzie się u Was sprawdzać tak dobrze jak u mnie. I chciałabym również wrócić do tematu z ostatniego filmu, a mianowicie tematu vinted, gdzie mówiłam Wam, że nie jest tak fajnie przechodząc na nową wersję vinted, że jest mnóstwo negatywnych komentarzy. Natomiast dzięki Wam, Waszym komentarzom, Waszym wiadomościom prywatnym, które do mnie pisaliście, ale również mojej chrześnicy Zuzy, którą serdecznie pozdrawiam, namówiliście mnie, żeby przejść na vinted i słuchajcie, udało się i okazało się, że to nie było takie trudne, że chyba jednak gdzieś tam po tych wszystkich komentarzach vinted się zreflektowało i naprawiło to, co tak bardzo kulało, a mianowicie to, że nie przychodziły komentarze, że nie przychodziły rzeczy, które mieliśmy w tym folderze, rzeczy obserwowanych, że nie przychodziły nasze oferty, które już mieliśmy wystawione. Wszystko wróciło w bardzo krótkim czasie po przejściu na nową platformę, a to oznacza, że w końcu będę mogła wystawić te rzeczy, które widzieliście w ostatnim filmie na tej ogromnej stercie. Dzisiaj się zabieram za zrobienie zdjęć i wystawienie tych rzeczy, bo mnóstwo mam też takich rzeczy nowych. No i chciałam Wam powiedzieć, że tym samym chciałabym Wam nagrać film o tym, jak robić zakupy właśnie na vinted, żeby były zarówno satysfakcjonujące dla Was, jak i dla sprzedającego, ale również jako dla Was sprzedających i dla kupujących. Natomiast muszę Wam powiedzieć, że jakoś sobie nie mogłam tego wyobrazić, żeby vinted nie było. Z ogromnym bólem serca przechodziłam na tą nową wersję, żeby wszystko się udało, dlatego że tak jak wspomniałam Wam w ostatnim filmie, ja od ponad dwóch lat robię cały czas zakupy na vinted. Wynajduję perełki, których dawno nie ma w sprzedaży i tak naprawdę gdyby nie vinted, to nie miałabym super fajnych, dużo, dużo droższych kosmetyków niż te, które do tej pory kupowałam, ponieważ można je tam kupić w dużo, dużo niższych cenach. Ubrań, butów, torebek. No ja jestem zachwycona zakupami na vinted, chociaż jedna z Was napisała mi o pewnej karze, która została nałożona na vinted za przetrzymywanie pieniędzy w tym tak zwanym portfelu vinted, co mi się nigdy nie zdarzyło, aczkolwiek miałam jedną pewną nieprzyjemną sytuację z vinted, gdzie nie została uwzględniona moja reklamacja, ale dzisiaj nie o tym, o tym wszystkim opowiem Wam w filmie, który poświęcę w całości właśnie zakupom i sprzedaży na vinted. I za chwilę pokażę Wam przesyłkę, która do mnie przyszła, która jest przesyłką rodem perfekcyjnej pani domu, z której się niezwykle cieszę. No i myślę, że może Was zawartość tej przesyłki również zainteresować.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why You never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look.
A przesyłka, która do mnie przyszła, sami zobaczcie, przesyłka idealna dla perfekcyjnej pani domu. Jest to marka golddrop, czyli marka, która oferuje wysoko skoncentrowane preparaty do sprzątania i wydawało mi się, że ja tej marki nie znam, natomiast moim oczom ukazał się Gold Wax, czyli preparat do pielęgnacji mebli o pięknym zapachu i o fantastycznym działaniu nabłyszczającym na meble, które mam już od dawna i nigdy nie zwróciłam uwagi na to, jakiej jest marki i już dziś mogę Wam ten produkt polecić. No a teraz pokażę Wam, co tutaj przyszło i dlaczego tak bardzo cieszę się z tej przesyłki. Są dwa powody, dla których bardzo cieszę się z tej przesyłki. Przede wszystkim dlatego, że ja w domu u siebie sprzątam bardzo często. Bardzo zależy mi na tym, żeby w domu było posprzątane. Ja nie mówię, żeby to było jakieś, wiecie, muzeum, ale żeby było po prostu posprzątane. I ja nie ukrywam, sporo tych detergentów używam, chociaż oczywiście mam swoje ulubione, to chętnie zawsze sięgam po nowe, żeby się przekonać, czy są warte zakupu i później już takiego, wiecie, regularnego ich kupowania. Natomiast drugi powód, dla którego cieszę się, że ta przesyłka do mnie trafiła, to przede wszystkim to, że za chwilę otwieramy bar, który co prawda, mimo tego, że po każdym sezonie, zaraz po zamknięciu generalnie sprzątamy, to zawsze jednak po tych kilku miesiącach bar znowu wymaga przed otwarciem posprzątania. No i takim preparatem, którego jestem bardzo ciekawa, dlatego że my podczas funkcjonowania baru zawsze, kiedy sprzątamy, używamy odtłuszczaczy. Uwierzcie mi, bar jest takim specyficznym miejscem, gdzie takie preparaty do sprzątania, których używamy w domu, nie zawsze się sprawdzają. Potrzebujemy czegoś dużo, dużo mocniejszego. No i to jest taki uniwersalny odtłuszczacz. Ja znam odtłuszczacze w podobnym kolorze, wiem, jak działają, no i mam tutaj ogromną nadzieję, że właśnie podczas przygotowywania baru, sprzątania go na otwarcie, ten odtłuszczacz się sprawdzi, ale również Express Cleaner do kominków, kuchenek i do grilli. Może nie mamy aż takich zabrudzeń, jeśli chodzi o kuchenki, natomiast ten preparat na pewno pokaże Wam, jak działa na wiecznie ubrudzonej szybie kominkowej u moich rodziców. Bardzo jestem ciekawa tego właśnie preparatu, szczególnie że już rodzice w tym kominku nie palą, więc po prostu go wyczyszczę i zrobię Wam test na żywo tego preparatu. Mamy w tej przesyłce również koncentrat, super koncentrat żelu do mycia naczyń, który pachnie przepięknie zielonym jabłuszkiem, ale ten zapach jest taki, powiedziałabym, bardzo naturalny. Jest też płyn do szyb. Połączenie alkoholu i octu zawsze to jest gwarancją tego, że okna zawsze będą pięknie wymyte.
Natomiast wiecie o tym, że ja używam tych takich szmatek do czyszczenia i już od dawna nie używałam żadnego płynu do szyb, ale chętnie też go przetestuję. Jest tutaj ekologiczny płyn do czyszczenia urządzeń sanitarnych w łazience. Ja mam strasznego bzika na punkcie czystej łazienki, więc tym bardziej cieszę się z właśnie tego preparatu. Jest też taki ekologiczny do kuchni. Mam tutaj również coś, co bardzo mnie zaciekawiło, a mianowicie płyn do płukania w moim jednym z ukochanych zapachów paczuli. Mam nadzieję, że tak jak pachnie w środku, będą również pachnieć ubrania. Było również w przesyłce mydło do rąk marki Atis, której nie znam, i dwa preparaty do mycia drewnianych podłóg i paneli oraz taki uniwersalny preparat ekologiczny do czyszczenia. Marce golddrop bardzo dziękuję za przesyłkę. Ja jestem bardzo ciekawa, czy te produkty się u mnie sprawdzą. Na pewno Wam o nich nieco więcej powiem. Bardzo, ale to bardzo jestem przede wszystkim ciekawa tych dwóch produktów, które, tak jak powiedziałam, przetestuję w barze, który, tak jak powiedziałam, jest dość specyficzny, jeśli chodzi o sprzątanie. No, także za jakiś czas na pewno podzielę się z Wami opinią na temat właśnie tych produktów. Chciałam Wam jeszcze na koniec pokazać taką trawę, którą mam tutaj w kubeczku. Wczoraj, nazywając rzeczy po imieniu, po prostu plewiłam między ozdobnymi trawami, które mamy, a krzewami i zauważyłam, że jest mnóstwo właśnie takiej świeżej trawy, a że my w ostatnim czasie w ogóle nie wysiewaliśmy trawy, dlatego że my mamy trawę z rolki i ona nie wymaga jakby jeszcze, mam nadzieję, dosiewania, to uświadomiłam sobie, że to jest trawa, która wyrosła właśnie z tych ozdobnych traw, które się rozsiały jesienią. No i kilka takich właśnie traw z korzonkami udało mi się powyrywać. Włożyłam je do wody, zostawię jeszcze je na kilka dni, a później posadzę je do doniczki i mam nadzieję, że coś równie ładnego jak mamy w ogrodzie wyrośnie, co postaram się Wam pokazać. Nawet jak nie wyjdzie, to Wam pokażę.
Fade away. As you fade away. As you fade away.